Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ten gloczek do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, życzę wszystkim powodzenia. My mordeczki na C S G O Skinsie się znajdujemy, link do strony w opisie, wbijając ten plusik, wpisując kodzik SOUL, klikając aktywuj, dwa dziesięć na start, dziesięć procent bonusu, a robiąc doładowania z moim kodem, za każdym razem wpisując kodzik otrzymujecie bonusy, więc warto wpisywać przed każdą wpłatą, w sensie. Eee, I co, do, robiąc doładowania za osiem, dziesięć złotych, trzydzieści a i osiemdziesiąt macie szansę na kostkę i różne skiny, więc życzę powodzenka. E, to jest, liczy się każde doładowanie. Jak zrobiliście dzisiaj jedno za osiem, nie siadł żaden skin, zrobicie drugie, jest możliwość, że wam siądzie. Tak to działa, e, to taki prezencik dostajecie, więc no, życzę powodzenia. A jak wiecie, ja zostałem bankrutem. Po ostatnim materiale z C S G O Skinsa zostałem bankrutem, no niestety tak wyszło. Kto nie oglądał, niech sobie zobaczy. Niech sobie zobaczy. My co, no nie mamy zbyt dużo. I spróbujemy zrobić... Nie no, raczej serii nie będziemy robić od bankruta do, do, do fiuta. <laughs> X D. Eee, w sensie... Ale... Chociaż zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie, nie? Może jakaś miniseria z tego będzie? Tylko ja się boję, że ja bym chciał zrobić taką serię, a w drugim odcinku wszystko przepierdolę i, i taki będzie finał. Jak widzimy, no nie mamy dużo. Ale nawet dzisiaj, nie? Możemy, może tak być, że... No wbiłbym tutaj z chęcią, czy tylko czy... Hej, dobra. Też jest piątek, godzina prawie osiemnasta, jak nagrywam ten materiał, więc no... Więc no... No więc no... No więc no zarzuć nam niczym. Kurwa. Ej. Co? I on trafił... Co? Pokaż mi tą bitwę jeszcze raz. I on trafił, ja myślałem, że on trafił kuźwa droższy przedmiot od nas, ja mówię, ty trafiłem drogi. Ale patrzcie, ten miał więcej, a on trafił trzydzieści dwa złote, nie? No ja pierdolę, fajnie byśmy tutaj, znaczy fajnie, no przyjemny był. Kurde, no nie chciałem w sumie to dołączyć, ale już było za późno, żeby zrezygnować. Ogólnie <laughs> zostałem bankrutem i... <laughs> I chyba zejdziemy do zera dzisiaj, nie? Ja będę sprzedawał wszystkie skiny, próbował. Eee. I prowadzimy. Prowadzimy, zwiesiłem się, tak sobie siedzę, zastanawiam się, mówię, kuźwa, przegram wszystko i taki będzie finał, nie? W sensie wiadomo, zawsze nawet przegrywając bitwę, sorki, mamy skiny w cashbacku i tak dalej, i tak dalej.
Ej, no tutaj tak pierdolłem. A dobra, coś, coś tutaj. Ale ogólnie słabo, ogólnie słabo. Nie lubię tych, ogólnie nie ukrywam, nie lubię tych skrzyneczek z naklejkami. Bo ja nie znam ich cen za bardzo, nawet jak tak leci. Nie znam ich wyglądu. No i, no i zazwyczaj, no, lecą tańsze. No nie patrzeć, mamy profit, no ale no piętnastaczka tutaj sobie wjechaliśmy, więc no teoretycznie na odcinku jesteśmy na sporym minusie. Tu bym z chęcią wjechał. Ale dobrze, no ja zrobię. Ja zrobiłbym na trzech. W sumie to nie jest przecież odcinek, że robimy tylko z graczami, więc mogę dodać boty. Lecz no wolałbym z graczami, bo to tak zawsze jakoś mi ciekawiej, ciekawiej, tak fajniej. Trzech graczy. Wow, tu wjechał. Ty, gdzie ta moja bitwa? Dobra, jest. Myślałem, że już to dołączyli, że ona znikła. Mm. Dobra, dodam jednego. Poczekajmy chwilkę. Ale też nie chcę czekać nie wiadomo ile. Zawsze narzekam na niego, a teraz sam go dodałem, bo tutaj samo w sensie, nie? Chciałem mówić, że mogłem zrobić underdoga, ale teraz patrząc, na razie jest do... Ej, jest dobrze w chuj, to ojejku, tak myślałem, że on jest sporo warty. Ej, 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 no kurwa, powiem wam, że... Powiem wam, że jest ciekawie. Może przeciągnął tą serię na, na jeszcze jakiś odcineczek. Tylko że ja jeszcze chcę jedną bitwę na pewno zrobić i się boję, że jak zrobimy tą, tą bitwę, to że teraz na przykład tutaj, no tutaj możemy zgarnąć sporo, tylko tutaj mamy dwa, dwóch botów, jednego gracza. A, to jest zwykła bitwa. Mm. Kurwa. E, e, e. To jest tryb... Czekajcie, ta skrzynia to jest low case, to jest najtańsza chyba skrzynia. Najdroższym przedmiotem jest ta emeczka i mamy na wszystkie skiny taki sam procent, ale zobaczcie, no Hunterowi lecą same drogie przedmioty. Nam poleciał jeden taki w miarę, w miarę z lepszych, temu poleciał najlepszy w ogóle jaki może. czterdzieści, nie no, jeszcze jest w lepszym stanie w sensie. Ech.
No nie, no tak to, tak to nie. I właśnie tutaj teraz jakbyśmy to prowadzili, to byśmy mogli naprawdę zrobić fajny profit i z tego bankructwa, no wyjść, wyjść ciekawie. Naprawdę ciekawie. Chyba że to zostawię na kolejny materiał i spróbujemy, spróbujemy jeszcze z tego bankructwa coś, coś wyciągnąć, lecz no, no to raczej nie będzie nasza, raczej nie. No mogłoby tam być, mogłoby tutaj być, nie? To by było złoto, jakby nam tam ta siadła, znaczy złoto, w sensie... Hmm. No ta nie jest, to nie jest zły drop. No jeszcze parę skrzynek jest, jeżeli Alex nic nie trafi, Hunter... No właśnie, ale trafiają. Ej, nam naprawdę dobrze, ale no Alex trafił najdroższy przedmiot, jaki mógł. Niedobrze, niedobrze tutaj się to stało, bo my tutaj jesteśmy w stanie to wyciągnąć. Jesteśmy w stanie naprawdę to wyciągnąć, tylko byśmy potrzebowali tej emeczki najlepszej. No powiem wam, że... Mm, nie, już teraz, teraz już ten, no nie, no już nie mamy szans, jakikolwiek szans. A szkoda, a szkoda, bo... Bo mogło tutaj to się całkiem ciekawie skończyć. I gdybyśmy to zgarnęli, plus to co mamy, no byłoby fajnie z tego bankructwa, co mamy, no co sprzedamy wszystko. Mamy tutaj to, no myślę, że możemy tą serię dociągnąć. Jeszcze jeden odcineczek z niej zrobimy, no. Mamy nawet, nie wiem czy nie mniej niż na początku materiału, chociaż, ale było w pewnym, w pewnym momencie, gdyby nie ta bitwa i bym zakończył w tamtym, było dobrze i moglibyśmy dojść do jakiejś ciekawej kosy, więc myślę, że możemy zrobić drugi odcinek w kolejnym materiale, jak nie zapomnę to i nie doładuję, to zrobię. Trzymajcie się, serdecznie wam dziękuję, miejmy nadzieję, że się uda. Elo.